Miałam wtedy, mówię, 18 lat i moja praca zaczęła się z doktorem Walem. No, krótko było mi dane pracować z doktorem Walem, ponieważ po 2 latach doktor Wal zmarł. Podjęłam pracę w żarowskim szpitalu jako pielęgniarka oddziałowa na oddziale geriatrycznym i było mi dane pracować świętej pamięci doktorem Panhauserem. Pamiętam jako młoda dziewczyna, kiedy ten szpital był rozbudowywany, był dołożone piętro, a dane mi było przeżyć remont właśnie szpitala Żarowa w latach tych już 80., 90. na przestrzeni tego okresu, gdzie powstał oddział reumatologiczny, gdzie pani doktor Nawrocka objęła ten oddział jako ordynator.
Były takie cegiełki, że składali się na to. To po co to prywatyzować? Są osoby starsze, podobno Świdnica też ma, ten latawiec ma prywatyzację i to nie ma sensu po prostu.
Zamęt wokół dalszych losów Regionalnego Specjalistycznego Szpitala Latawiec oraz Szpitala Reumatologiczno-Rehabilitacyjnego imienia doktora Zbigniewa Wala wywołał w gminie Żarów gorącą dyskusję. W piątkowe popołudnie 15 kwietnia 2011 roku burmistrz miasta Żarów Leszek Michalak oraz przewodniczący Rady Miejskiej Tadeusz Pudlik zaprosili wszystkich chętnych do sali widowiskowo-sportowej w Żarowie na debatę poświęconą przyszłości żarówskiej placówki medycznej. Na sali wśród zaproszonych gości nie zabrakło poseł Anny Zalewskiej, byłej burmistrz Żarowa Lilii Grundkowskiej, dyrektora świdnickiego ZOZ-u Jacka Domejki, Elżbiety Pieprz, przewodniczącej Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych ze Świdnicy, świdnickich radnych, byłej ordynator szpitala w Żarowie Haliny Nawrockiej, Doroty Podwórnej, szefowej placówki medycznej w Żarowie, Zbigniewa Owczarskiego, prezesa zarządu Uniwersytetu Trzeciego Wieku, radnego powiatowego Stanisława Wachowiaka. Oprócz zgromadzonych gości, burmistrza Żarowa wspierali zgromadzeni mieszkańcy gminy, którym na sercu leży los szpitala w Żarowie.
No ja uważam, że nie powinien przechodzić na prywatyzację, dlatego że ten szpital jest dla ludzi, dla biednych, bo jeżeli będzie sprywatyzowany, to będzie tylko i wyłącznie dla bogatych, a nie stać biednych ludzi, żeby płacić kolosalne pieniądze za leczenie.
A jakie jest Pana zdanie w tej sprawie?
Ja potwierdzam to, co powiedziała pani prezes i też bym się nie zgadzał z tym, żeby sprywatyzować, bo po prostu to jest potrzebne dla ludzi biednych, bo jak będzie sprywatyzowane, to będzie dla bogatych, a biedny, tak jak na przykład Ja nie załapię się na leczenie jakieś.
Podczas trwania debaty pojawił się jeszcze jeden zaproszony i spóźniony gość, starosta świdnicki Zygmunt Worsa, który nieco wcześniej deklarował, iż nie jest pewien, czy na debatę uda mu się dotrzeć. Debatę rozpoczął burmistrz Leszek Michalak, który po przywitaniu wszystkich zgromadzonych na sali wyjaśnił, iż o tym, że samo przekształcenie szpitala w spółkę lub jego ewentualna prywatyzacja nie jest dla samorządu gwarancją zmian na lepsze. Przekonał się boleśnie już nie jeden samorząd. A mieszkańcy, jak tłumaczył burmistrz Michalak, mają prawo i powinni poznać zamiary powiatu wobec szpitala w Żarowie, który w 1996 roku wysiłkiem gminy i za jej pieniądze został gruntownie odremontowany.
Dlaczego Żarów jest tutaj szczególnym miejscem? No przede wszystkim z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, jak widać na tych slajdach. To myśmy ten szpital odbudowali. Szpital, który został przeznaczony do zamknięcia. Szpital, który nazywało się to remontem, ale w trakcie prac został rozebrany do gołych ścian. Szpital, w którym laliśmy fundamenty, bo nie wszędzie one były. Szpital, w którym laliśmy stropy, bo nie spełniały wymogów. Gdzie wykonaliśmy wszystkie instalacje, gdzie wykonaliśmy wszystkie prace związane z zagospodarowaniem terenu, gdzie praktycznie odbudowaliśmy wszystkie obiekty towarzyszące i gdzie wreszcie poprzez 2 lata zaangażowaliśmy 25% budżetu gminy w to, żeby ten szpital służył mieszkańcom. Oczywiście nie byłoby to możliwe, gdyby nie Państwa ofiarność, Państwa uczestnictwo. Przypomnę, powstał wówczas w 1993 roku Społeczny Komitet Remontu Szpitala, praktycznie ratowania szpitala, i ten Społeczny Komitet zebrał niemało pieniędzy. Razem budżet gminy i dary różnego rodzaju, i gotówkowe, i rzeczowe przekazywane przez zakłady pracy przekroczyły kwotę 10 miliardów złotych. To, proszę Państwa, jest naprawdę potężny wysiłek, który wykonaliśmy, aby ten obiekt służył nam.
Swoje niezadowolenie oraz protest wyraziła również była burmistrz Lila Grundkowska, wyrażając jednocześnie, iż pacjent nie może być traktowany jako źródło zysku, tak samo jak szpital nie może być maszyną do robienia pieniędzy. Co więcej, Lila Grundkowska złożyła na ręce starosty świdnickiego oficjalne stanowisko Wspólnoty Samorządowej Ziemi Świdnickiej koło Żarów na piśmie podpisane przez zarząd, w skład którego wchodzą Lila Grundkowska, Leszek Michalak i Grzegorz Osiecki, zgodnie z którym domaga się natychmiastowego wyjaśnienia sytuacji i poznania planów dotyczących placówki medycznej w Żarowie.
Temat naszego szpitala był obecny od zawsze. Najpierw remont, o którym opowiadał pan burmistrz, w bardzo trudnej sytuacji, do końca życia nie zapomnę sesji, dramatycznej sesji Rady Miejskiej w Żarowie, gdzie przyjechał dyrektor ZOZ-u, informując nas, że za 2 miesiące zamyka szpital. Likwiduje go zupełnie.
I wtedy my, zdeterminowani młodzi radni z Żarowa, podjęliśmy decyzję, że pomimo tego, że nie mamy dróg, toalet w szkołach, bo tak jeszcze wtedy było, zdecydowaliśmy się na ten remont za nasze środki budżetowe. Nie wolno o tym zapominać. Nasza determinacja była ogromna. Walka pani dyrektor o to, żeby szpital zyskał akceptację społeczną, bo tu o to chodziło. Walka o to, aby nadać imię doktora Zbigniewa Wala, bardzo ważne, tradycyjnie dla nas, dla mieszkańców Żarowa, bo był to fantastyczny lekarz, które doprowadziło do tego, że niestety zostałyśmy wyśmiane na sesji Rady Powiatu. I obecny dzisiaj starosta był przeciwnikiem tego, aby gmina otrzymała ten szpital. Tak się skończyły nasze działania w połowie lat, to był bodajże 2004 rok, jak się nie mylę. I dzisiaj oto jesteśmy w takiej sytuacji, że znowu nie wiemy, co będzie dalej. Że znowu pod przykrywką niepewności ustawowej zapadną pewnie decyzje, czy będą zapadały decyzje dotyczące Żarowa. Dlatego nauczeni historią, proszę Państwa, my musimy uprzedzać takie rzeczy. My wiemy o tym w Żarowie, że jak zaczyna się gdzieś coś mówić, to znaczy, że gdzieś tam w głowie dalej są już konkretne plany. Dlatego też nasze stanowisko, mam nadzieję, że stanowisko Rady Miejskiej w Żarowie, bo takie sądzę, że również powinno zapaść, dzisiaj po tej debacie powinno być jednoznaczne. Nas, mieszkańców gminy Żarów, osób, które urodziły się w tym szpitalu, tak jak ja, osób, których najbliscy zmarli tam niejednokrotnie. Tu trzeba też podkreślić jedną rzecz, że pan dyrektor, obecny tutaj pan dyrektor, pan Jacek Domejko, w wielu sytuacjach wspomagał ten szpital w ostatnich latach. Trzeba o tym powiedzieć z punktu widzenia, a bardzo się cieszę, że akurat pan starosta wszedł. Wspomagał ten szpital i dzięki niemu również ten szpital dzisiaj ma kolejny remont, remont elewacji. Z tego co wiem, wiele środków, które zostało wykorzystanych również dla dobra tego szpitala. Dlatego też, proszę Państwa, my w Żarowie tutaj mamy szczególne prawo, jako to miejsce, gdzie został jedyny poza latawcem obiekt w postaci szpitala reumatologicznego, tę dyskusję otworzyć i powiedzieć po prostu zdecydowane nie. Bo ja w imieniu własnym i wspólnoty samorządowej, którą reprezentujemy tutaj jako mieszkańcy naszej gminy, chcielibyśmy, aby takie stanowisko jednoznaczne zostało uwzględnione przez pana starostę. Odczytam to stanowisko, wręczę panu staroście i mam nadzieję, że będzie to pierwszy konkretny przyczynek do dyskusji na ten temat, że nie powinniśmy grzebać w tym, co jest nieuprawnione i nieuzasadnione.
Zarząd Koła Wspólnoty Samorządowej Ziemi Świdnickiej wyraża zdecydowany sprzeciw w sprawie propozycji starosty Zygmunta Worsy oraz Zarządu Powiatu Świdnickiego prywatyzacji szpitala powiatowego Latawiec, a co za tym idzie, także prywatyzacji szpitala w Żarowie. Jesteśmy przekonani, że tak zwana komercjalizacja, czyli przekształcenie szpitala w spółkę, której udziałowcem miałby być powiat świdnicki, jest jedynie pierwszym etapem do całkowitej prywatyzacji szpitala. Szpitala, który z takim wielkim wysiłkiem finansowym i organizacyjnym gmina Żarów remontowała w latach 90. Doświadczenia innych samorządów wykazują, że dla zwykłych mieszkańców prywatyzacja może oznaczać początek niedostępności niektórych usług zdrowotnych, a także ograniczenie świadczeń. Nie można zapominać, jakie znaczenie dla mieszkańców gminy Żarów ma nasz szpital, który przechodził bardzo trudne koleje losu, a który, i tu podkreślam, nie patrząc na podziały polityczne, potrafiliśmy od 98 roku do dziś obronić przed likwidacją. Nie możemy więc teraz dopuścić, by teraz pan starosta, w dodatku mieszkaniec naszej gminy, stał się jego grabarzem. Sprawa zdrowia i życia mieszkańców jest najważniejszym z zadań każdego szczebla samorządu. Więc od osób, które zostały wybrane i reprezentujących społeczeństwo, jak starosta i radni powiatowi, należy domagać się szczególnej ostrożności przy podejmowaniu decyzji takich jak ta. Decyzji, które są nieodwracalne w swych skutkach. Apelujemy więc o wycofanie się zarządu powiatu z planów przekształcenia szpitala Latawiec i szpitala w Żarowie. I w związku z tym, że pan starosta wszedł w trakcie mojej wypowiedzi, to bardzo serdecznie to jest stanowisko zarządu Koła Lokalnego w Żarowie Wspólnoty Samorządowej Ziemi Świdnickiej, które podpisaliśmy w trójkę. Ja, pan Leszek Michalak, pan Grzegorz Osiecki. Proszę uprzejmie.
Głos w tej sprawie zabrała także poseł Anna Zalewska, wyjaśniając, iż zgodnie z planami starostwa powiatowego szpital w Żarowie ma zostać przekształcony w spółkę prawa handlowego. W konsekwencji, oznajmiała pani poseł, oznacza to, że szpitale i ZOZ-y będą zwykłymi spółkami kapitałowymi z ograniczoną odpowiedzialnością albo akcyjnymi, które w pierwszej kolejności będą musiały kierować się rachunkiem ekonomicznym.
Więc, proszę Państwa, w ogóle nie rozumiem dyskusji na temat przekształcenia. Nie rozumiem zachowania pana starosty, który bezwzględnie, bo przecież autoryzował swoją wypowiedź, wprawdzie mówi, że pani Małgorzata Moczulska wykorzystała jego wypowiedź, ja rozmawiałam z panią redaktor, wypowiadał się w gazecie jednoznacznie, że on chce Skomercjalizować, on nawet chyba takiego słowa nie użył. Chce po prostu, żeby ten szpital był spółką. W ogóle nie czytając przepisów opowiada jakieś bzdury o ujemnym wyniku finansowym. Szpital Latawiec nie ma ujemnego wyniku finansowego, pan dyrektor to poświadczy, bo tak wynika z jego dokumentów. Mowa jest o amortyzacji, natomiast przepis mówi wyraźnie, chyba że go zmienimy, czy zostanie zmieniony przez ministerstwo, jak liczy się ten wynik finansowy i w którym momencie trzeba dokonywać programu naprawczego, czy szukać dodatkowych pieniędzy, czyli pieniędzy w starostwie powiatowym. I teraz, proszę Państwa, pan starosta jednoznacznie twierdził, teraz się wycofuje, oprócz tego powołał absolutnie bezprawny zespół. Ot jakiś zespół sobie działa w starostwie, który coś ma zrobić, mało tego, podyskutować na temat przekształcenia. Proszę Państwa, w nowym przepisie i w starym przepisie jednoznacznie wskazuje się organ, który się tym zajmuje, Rada Społeczna. I otóż Rada Społeczna wydała głos w postaci wywiadu pana Krzysztofa Sołtysa, bo długo z nim dyskutuję, opowiadając mu, że po prostu no, pozwala sobie na to, żeby pan starosta decydował za jego organ, czyli za Radę Społeczną. I bardzo mnie to zaniepokoiło, co on powiedział, bo z jednej strony mówi, że na razie nie ma o tym mowy, że szpital Latawiec jest dla nas drogocenny, po czym mówi, że nie wiadomo, jak wycenić ten szpital, bo szpital jest tyle wart, ile za niego dadzą. Był taki jeden w Świebodzicach, który tak mówił i sprzedał szpital za 500 tysięcy, choć montowano rentgen za 600 tysięcy. I oczywiście w tym wszystkim, proszę Państwa, jest Żarów. Żarów jest najłatwiejszym łupem. Najłatwiej, najszybciej go oddać, czy sprzedać, czy wyodrębnić, bo jest no, tak, a nie inaczej skonstruowany. I nikt, i żadne zapewnienia nie są w stanie mnie w tej chwili uspokoić, oprócz merytorycznych działań, to znaczy uchwał, decyzji, zamknięcia dyskusji na ten temat. Dziękuję bardzo.
Szefowa świdnickich pielęgniarek, pani Elżbieta Pieprz, w imieniu pielęgniarek mocno zademonstrowała swoje obawy, sprzeciwiając się komercjalizacji, a w konsekwencji prywatyzacji szpitala.
Nasze stanowisko Państwo na pewno znacie, bo to jest stanowisko już sprzed miesiąca i nie zmienia się. Pielęgniarki i położne mówią stanowczo nie, stanowczo nie komercjalizacji, prywatyzacji. I nieprawdą jest, że to jest przedwczesne, absolutnie nie. Tutaj popieram stanowisko pani Ani Zalewskiej, która była świadkiem przekształceń w Świebodzicach. I gdy decyzje już zapadną, to już na debaty za późno. Więc nasz związek przygotowuje się tutaj powoli, Stopniowo i myślę, że nasze działania będą skuteczne i zrobimy wszystko, żeby nie dopuścić do przekształcenia naszego szpitala. A gdy my mówimy o szpitalu Latawiec, to mówimy również o Żarowie. Także absolutnie nie było mowy, że walczymy tylko o szpital Latawiec, również walczymy o Żarów. Jest nam również bliski, bo jest to jeden SPZOZ i myślę, że w takich strukturach powstanie. I Państwa bardzo, bardzo zapraszam do naszej siedziby zarządu, gdzie powołaliśmy Społeczny Komitet Obrony Szpitala przeciwko przekształceniom i zbieramy podpisy wśród społeczeństwa powiatu świdnickiego. Proszę Państwa, proszę mi wierzyć, nie jest to prawdą, że społeczeństwo nie wie, co to jest prywatyzacja, przekształcenia i że im jest wszystko jedno. Świadczy to o naszych podpisach. W przeciągu dwóch dni, nie pracując, nie chodząc po domach, zebraliśmy 2000 podpisów. A teraz nasze działania będą wzmożone. Będziemy bywać wśród mieszkańców i zbierać te podpisy i myślę, że na pewno społeczeństwo samo podejmie decyzję przeciwko przekształceniom, bo przepraszam, i starostwo, i radni powiatowi są wybrani przez społeczeństwo i ich głos jest tutaj najważniejszy. Dziękuję.
W podobnym tonie mówił Zbigniew Owczarski, dodając równocześnie, że w przypadku powołania spółki człowiek nie jest już traktowany jako jednostka ludzka, postrzegany jest jako przedmiot operacji finansowych.
W imieniu wszystkich przyjaciół z tego uniwersytetu chcę podziękować, dlatego że to jest godne szacunku dla tej grupy ludzi. Ci ludzie są najczęściej korzystającymi z tego. Ale chcę nawiązać do tego, co oświadczyła pani była burmistrz Lila Grundkowska. Otóż to oświadczenie na pewno jest szczególnej wagi i ponieważ jednocześnie pełnię funkcję przewodniczącego Gminnej Organizacji Sojuszu Lewicy Demokratycznej, zapewniam pana, panie starosto, że na pana ręce i nie tylko na pana ręce nasza organizacja także złoży takie oświadczenie, protestujące oczywiście przeciwko takim poczynaniom. W związku z tym nie wierzę w to, bo myśmy jakieś 8 lat temu obronili Żarów przed likwidacją. Wtedy pan był zwolennikiem, razem z posłem Chlebowskim, jeszcze nie pojechał pan z nami do marszałka, pojechała tylko burmistrz Grundkowska i ja pojechaliśmy do marszałka protestować i zabiegać o to, aby nie zlikwidowano. Pan w ostatnim dniu, mimo że pan nam obiecał, potem pan się po prostu wypchał sianem. Tak pan się zachował wtedy, kiedy jechaliśmy bronić Żarów przed likwidacją. Natomiast Ja chcę tylko o dwa kroki do tyłu jeszcze się cofnąć na jedną sekundę. Ten szpital myśmy zaczęli 25 lat temu restaurować. Windę wtedy żeśmy montowali 25 lat temu. Potem była rekonstrukcja, przebudowa i tak toczy się to cały czas i to na koszt mieszkańców tej gminy. I cały czas jakoś dziwnym zbiegiem okoliczności pani doktor Nawrocka doprowadziła przy dodatnim wyniku finansowym. W związku z tym nie należy nam tu robić wymówek, że jakiś rentgen kupiono za 200 tysięcy, bo to z pieniędzy wypracowanych w tym szpitalu. Wypracowanych w tym szpitalu, tymi ręcami tych ludzi, proszę pana.
Nieco innego zdania był radny powiatowy Stanisław Wachowiak, którego wypowiedź nie została entuzjastycznie przyjęta przez zgromadzoną publiczność.
Ja chcę w tej chwili podkreślić też rolę dyrektora pana Jacka Domejki i jego zastępcy, pana dyrektora Kloca od spraw ekonomicznych, którzy bardzo, można powiedzieć, prawidłowy do tej pory prowadzili i zarządzali szpitalem. Mają korzystne wyniki, stąd nie powinniśmy jak gdyby już na przyszłość w tej chwili robić histerii, że będzie bardzo kiepsko i spowoduje to sprzedaż przykładowo szpitala w Żarowie.
To pan dyrektor powiedział, a nie pani Zalewska. Pan dyrektor powiedział, że będzie miał kłopoty finansowe, nie ja.
No, z pewnością tutaj pewne sprawy jeszcze wyjaśnimy.
Na koniec głos zabrał Zygmunt Worsa, starosta świdnicki, który tłumaczył, że dyskusja nad komercjalizacją ma rację bytu dopiero po przyjęciu przez parlament ustawy w tej sprawie, pomimo iż sam tę dyskusję wywołał.
Natomiast, proszę Państwa, co będzie zamiarem powiatu świdnickiego i zarządu, to okaże się dopiero właśnie po takich dyskusjach jak dzisiaj z Państwem. Będziemy zwracali się do wszystkich samorządów, nie tylko do gminy Żarów, o czym Pan Burmistrz doskonale wie, ale również do rad gospodarczych, do przedsiębiorców, do stowarzyszeń, aby takie spotkania się odbywały, żeby swoje opinie wyrażały. Nie będzie to decyzja jednoosobowa starosty, tak jak też Pan przedstawił, Panie Zbigniewie, że to decyzja starosty. Po pierwsze, decyzja, jeżeli jakakolwiek zapada, to jest kolegialna, bo podejmuje ją zarząd, a potem Rada Powiatu.
Rada Społeczna najpierw.
Dopóki nie będzie tych dwóch gremiów i opinii Rady Społecznej, dziękuję bardzo, to nie będzie żadnych ostatecznych decyzji. Więc dyskusja i dzisiaj, i w Radzie Powiatu, i w Radzie Społecznej, i we wszystkich gremiach jest konieczna do tego, żeby pokazać zarówno to, jak funkcjonuje szpital i jak może w przyszłości funkcjonować, na jakich zasadach.
Z mojej strony mogę powiedzieć tak, na pewno nie będę inicjatorem tego, żeby cokolwiek robić na siłę. I nigdy tak nie postępowałem. Wszystkie decyzje, które będą podejmowane przez zarząd, przy opiniach zarówno związków pielęgniarek, zarówno lekarzy, jak i Rady Powiatu, będą konsultowane, wypracowane, przedyskutowane i na pewno rozważone nie tylko od sfery finansowej, ale również od strony społecznej.
Pani Aniu, jest Pani jak gdyby w epicentrum całego tego przedsięwzięcia. Proszę powiedzieć, jakie negatywne skutki odczują nasi mieszkańcy Żarowa?
Jeżeli mówimy o dzisiejszym spotkaniu, debacie na temat planów starostwa związanych z przekształceniem szpitala Latawiec, to można powiedzieć jednoznacznie, przekształcenie, które będzie komercjalizacją, spowoduje bardzo szybko prywatyzację.
Pan Przewodniczący Rady. Jeżeli Państwo pozwolicie, to ja tak Zygmunt mówił, że nie będzie wracał do historii.
Żarów, który jest miejscem wyodrębnionym, będzie najłatwiejszym kąskiem do oddania, sprzedania w postaci udziałów tejże spółki, ponieważ wszystkie czyny starosty i Rady Powiatu, oczywiście jeżeli chodzi o koalicję rządzącą, świadczą o tym, że każdego miesiąca myślą o kolejnych działaniach zmierzających w kierunku przekształcenia, to trzeba być dużo wcześniej, po to, żeby rzeczywiście przeciwdziałać, być może wymusić różnego rodzaju deklaracje jednoznaczne.
Ja wrócę. Pani Rutkowska urodziła się, dzieci i dzieci. Po mnie, ona jest taka młodziutka, proszę Państwa, że jak ja sobie przypomnę, że prawie 60 lat temu urodziłem, to w Żarowie ten szpital zawsze istniał, zawsze był ten Żarowem. Ja myślę, że żadna siła nie dopuści, nie doprowadzi do tego, żeby ten szpital nie istniał jako szpital publiczny.
Żeby było jasne, w myśl ustawy szpital Latawiec nie kwalifikuje się do żadnego przekształcenia, ma dodatni wynik finansowy.
A teraz wracając do meritum, chciałbym serdecznie podziękować panu burmistrzowi za
I nieprawdą jest, co mówi pan dyrektor, bo dzisiaj przywiozłam dokumenty przez niego podpisane, z których to jednoznacznie wynika.
inspirację i organizację tego naszego spotkania, ponieważ pan burmistrz nie chciał jednostkowo podejmować
A kiedy nasi mieszkańcy będą mogli dowiedzieć się, co się stanie z naszym szpitalem w Żarowie?
Myślę, że niestety muszą śledzić obrady Rady Powiatu, to po pierwsze.
stanowiska, które ma wyrazić w imieniu mieszkańców Żarowa na spotkaniu 21 kwietnia i w związku z tym zaproponował takie spotkanie, taką debatę, którą my jako radni, jako Rada podjęliśmy.
Po drugie, bardzo często dzwonić do pana starosty Zygmunta Worsy, który przecież jest stąd, i pilnować swoich radnych, którzy ich reprezentują. Również pytać o jednoznaczne deklaracje.
Chciałbym zwrócić uwagę Państwa na to, że na całym świecie istnieją zarówno szpitale publiczne, jak i szpitale prywatne. I musimy patrzeć na cały problem jako pewne gospodarstwo, którym zarządza pan dyrektor i w którym ostateczny bilans wcale nie jest bilansem ujemnym. My w tej chwili jako środowisko lekarskie nie widzimy jakichś dużych zagrożeń wynikających z tych przekształceń własnościowych. Natomiast zdajemy sobie również sprawę z tego, że potencjalny pacjent naszego oddziału również nie bardzo będzie się interesował, czy szpital jest szpitalem prywatnym, czy jest szpitalem publicznym. Natomiast my, lekarze, zdajemy sobie niestety sprawę z tego, że może zmienić się profil działania szpitala. Jeżeli będziemy nastawieni wyraźnie na zysk, a nie oszukujmy się, spółka kapitałowa jest ustawiona na zysk, w związku z czym tu nie ma możliwości o prowadzenia działalności, która będzie działalnością nierentowną.
Państwo doskonale wiecie, na co się to będzie przekładało. Prawdopodobnie trzeba będzie ograniczyć się do prowadzenia oddziałów, które będą się finansowały.
Pan burmistrz poprosił o opinię rady, ponieważ miał tam jechać z pełnomocnictwem. Bardzo się cieszę, że tutaj jest dostrzegana rola rady, dlatego że jest to problem, który ewentualnie dotyczy wszystkich mieszkańców Żarowa. W związku z tym postanowiliśmy zorganizować taką debatę, na którą zaprosiliśmy wszystkich ludzi z powiatu i posłów, którzy ewentualnie będą mieli wpływ na to, co się z tym szpitalem w powiecie i w Żarowie stanie. Tutaj po debacie, która muszę powiedzieć, że dosyć gorącej debacie, która się odbyła w sali widowiskowo-sportowej w Żarowie, ja doszedłem do wniosku, że ponieważ mamy w czwartek najbliższe posiedzenie Rady, będę mocno naszych radnych przekonywał do tego, żeby jednak wyrazili opinię negatywną, jeżeli chodzi o komercjalizację, prywatyzację szpitala, dlatego że głosy i opinie mieszkańców są zdecydowanie przeciwko takim działaniom starostwa powiatowego. Bardzo jestem zawiedziony tym, że nie było przedstawicieli klubu Razem dla Żarowa, ponieważ pan przewodniczący klubu radnych Robert Kaśków nie desygnował nikogo, sam też nie był, nie wiem dlaczego, mogę się tylko domyślać, resztę pozostawiam bez komentarza. I naprawdę tutaj idąc naprzeciw woli naszych mieszkańców i naprzeciw opinii, naprawdę będę przekonywał radnych, żeby byli przeciwko tej prywatyzacji.
Burmistrz Leszek Michalak podziękował wszystkim obecnym za uczestnictwo w gorącej dyskusji i wyjaśnił, że ta debata była niezwykle potrzebna. Potrzebna przede wszystkim dla pacjentów oraz wszystkich tych, którzy pragną czuć się bezpiecznie i pewnie, gdy udają się do lekarza, licząc na to, że ich problem zostanie sprawnie załatwiony, z łatwą dostępnością do specjalistów. Czyż nie taką wizję Polacy wybrali w ostatnich wyborach samorządowych?
Byłam na debacie tą, którą pan burmistrz Michalak zorganizował i muszę powiedzieć, że no, wiele o szpitalu Żarowie słyszałam, wiele uczestniczyłam w jego przekształcaniu, w jego remontach, w jego dobrym świetle. No, była i jest, to jest nasza taka, można powiedzieć, maskotka żarowska, bo Żarów, jak szpital był remontowany, to zbierali cegiełki. Każda złotówka, każdy grosz na żarowski szpital, żeby on był, istniał i służył ludziom, co tam pracują, a zwłaszcza choremu.
Choremu, na którym nie można zarabiać pieniądze, bo pacjent to nie karta przetargowa, kto da więcej za niego, za jego chorobę, bo wiemy, że ludzkie życie jest tylko jedno i o niego należy dbać, a nie targować się, kto da więcej. Ja jestem przeciwna prywatyzacji, bo mówię, że ja wiele przeżyłam w tym szpitalu i tych dobrych, i tych złych rzeczy, bo umieranie człowieka to jest dramat dla ludzi, dla rodzin, ale było też i tam życie, tam była porodówka, tam się rodziły dzieci, tam było wiele dobrego jak tego złego, ale nie mówmy o śmierci, że śmierć jest zła, bo śmierć jest przejściem na drugą stronę do wieczności. Czyli samo dobro w tym szpitalu było i jest, bo tam się walczy o dobro człowieka, nie o pieniądz, nie o biznes jakiś. No ktoś, kto sprywatyzuje ten szpital, to jest moje odczucie, że przyjdzie z swoimi ludźmi. A co się stanie z tymi ludźmi, którzy tutaj poświęcają swoje życie, swój czas dla dobra chorego, dla dobra swojej również rodziny, bo pracują. I co będzie z tymi chorymi, którzy idę do szpitala po to tylko, żeby ktoś na mnie zarobił. Kto tu będzie leżał w tym szpitalu? Ten biedny czy ten bogaty? A gdzie się ma leczyć ten biedny, który ma 600 zł emerytury czy tam renty, a jeszcze 300 zł wydaje na leki, bo jest chory? I dla mnie prywatyzacja szpitala to jest naprawdę coś, co nie przysporzy nam, naszemu społeczeństwu dobra.